A ja właśnie poszłam do sklepu po, po takie, zobaczcie, mleko. Mama powiedziała, że to jest najlepsze mleko w tubce, jakie kiedykolwiek jadła. I jak kiedyś właśnie mieszkałyśmy w Nysie, to jak jeździłyśmy na granicę czeską, to to mleko kupowała i było pyszne, więc wzięłam na spróbowanie, czy to jest to. Jak będzie to, to dokupię więcej. E, Wzięłam takie lody, bo mi się kojarzą z taką śnieżynką, chyba tak to się nazywało. Były kiedyś w Polsce z takim wafelkiem, wiecie, śmietankowe. I uwaga, bo to jest hit. Jak byłam mała, to były takie właśnie prażynki z tym misiem, e, miśki i później już nigdy więcej ich nie widziałam i teraz po prostu się aż rozpłynęłam w sklepie, jak to zobaczyłam. Inaczej one się chyba wtedy nazywały, no ale to też były takie miśki z tym misiem w koronie. <laughs> O Boże, jakie to jest dobre! Te lody są takie jak ubita śmietanka. Mm. Przepyszne. Jest tak zimno, chyba są, nie wiem, z minus dwa stopnie. A ja jem lody, ale no nie mogłam się oprzeć, jak to zobaczyłam. Ciekawa jestem, czy jeszcze w Polsce gdzieś można znaleźć takie lody.